Siemanko. Ostatni dzień poszukiwań. Sobota, 3:37. Wieczorem była burza, w nocy padało. No i teraz jest pusto. Zobaczymy, czy fanty, tak jak grzyby po deszczu, wyrosną do pierwszego fajnego fantu. Jak coś, to jesteśmy w Chłapowie, koło kibla. I zaczynam od geocache'a. Takiego właśnie. Cały tydzień się na niego czaiłem, ale nie chciałem spalić miejscówki. I zaraz się tu wpiszemy. Dolina Chłapowska. Ostatni wpis od Antka. 29.06. A dziś mamy oczywiście 2.07. I wpisujemy. To jest logbook. Jeden z rodzajów logbooka. Warto mieć ze sobą coś do pisania. Jak coś. Pierwszy sygnał. Trzeba nagrać. Dwójeczka. Dwójeczka na wstępie. Dobry znak. Drugi sygnał. Amelinium. Bieremy. 20 groszy z takiego dołka. Dopiero druga moneta. A już jest po czwartej. Może nic ciekawego, ale dawno nie było monetki. Także jest 5 groszy. 2,12, czyli jeszcze te fajniejsze. Także jest ok. Biło fajnie, tylko że w takim śmietniku już chciałem zrezygnować. Teraz wpadły takie oksy. Widzicie, ale niestety kurna zepsute.
Złotóweczka, świeżynka. Się lekko rozpadało, ale jest taki śledzik. Wiem, że to tylko śledzik, ale ładny. Chyba ameleniowy, bo bardzo leciutki. I taki lepsiejszy. A z sitka wyciągamy kolejne stare Ziko, takie jak wczoraj, czy tam przedwczoraj. Znaczy stare jak stare, 94 rok, ale nikt go nie chciał przez dłuższy czas chyba. Także spoko. Patrzcie, jaki byk atakuje. Ale chyba zdążę uskoczyć. Dobra, spadam, bo mnie przewróci. Panie, taka policja. Highway Patrol. Zapalniczka z wilkiem okiem. Tu na razie w okolicy były chyba 3 albo 4 monety. 10 groszy, 2 grosze, coś takiego. Ale cały czas są sygnały i piękna zeszłoroczna dwójeczka wpada do kieszonki. Ale czy to jest z tej kolekcji? Czy przypadkowy bliski śmieć? To o Ziko. Panie. Trzeba się tu rozejrzeć jeszcze. I tu jeszcze nieopodal, 3 metry od tamtego miejsca, 50 groszy. Fajnie, fajnie. Patrzcie Państwo, co wpadło. 10 eurocentów. Pierwsza taka zagraniczna monetka dzisiaj. Ostatnio były dwie korony czeskie. Moje prośby zostały wysłuchane. I tutaj wpada wspaniała moneta 5-złotowa. 500 groszy w jednym dołku, panie. Przed chwilą wpadła złotóweczka. Teraz jeszcze dwójeczka.
Powiedziałem jakiś czas temu, że jeszcze 5 monet i wracam. To jest czwarta. Piąta monetka to jest znowu złotóweczka. Kurczę, teraz na sam koniec to grubo sypie. Ale w tym miejscu to jeszcze nie jest ostatni sygnał. Może coś jeszcze ze złotóweczką. Jeszcze dwójeczka. Żal stąd odchodzić. Może ktoś reflektuje na fląderkę na obiad. Na pół talerza. Teraz już chyba na koniec. Przed chwilą 50 groszy, a teraz takie czy coś. Padało już 4 razy dzisiaj. Chodzę 6 godzin. Aż mnie ręka boli. I to jest w sitku jest ostatni sygnał w tym roku nad Bałtykiem. <clears throat> Bo jutro się zwijamy z rana. No. Pet i 50 groszy. No do widzenia. A tam daleko, daleko jacyś państwo idą. Widzę, że pani macha wykrywaczem. Akurat. Powodzenia. A ja się zmywam. See you w przyszłym roku. Chciałem składać wykrywacz, a tu pod nogami jeszcze taki sygnał. Ta plaża nie chce mnie pożegnać. Masakra. Bez jaj, kurde. Wyciągam z tego dołka, który już jest ponadplanowy. Kolejne 2 złote. Jeszcze jest sygnał. Tu. Mogłaby być piątka na koniec. Albo 2 euro. Tu. No prawie piątka. 50. Kolejna dwójeczka. Ładnie mnie ten Bałtyk żegna. 5 groszy.
5 groszy. Ostatnią monetką tego roku. Podsumowanie dzisiejszego dnia. Nie spodziewałem się, że tak ładnie wyjdzie. Że tyle monet. W ogóle rekord w ilości monet i w sumie. Bo już przestałem liczyć w pewnym momencie. Jest ponad 30 zł. Tu chcę, niech sobie policzy. Auto. Zapalniczka z wilkiem. Funkcjonuje. Ten piękny śledź ameliniowy. No i tak.
Welcome back, folks, to my channel. Siemandero, witam w kanale ponownie. Ja już po powrocie do domku z wczasów i teraz jeszcze małe podsumowanie, takie statystyki. Bez fantów, tylko same monetki. A więc tak się to prezentuje. Dokładnie 97 monetek, w tym dwie zagraniczne. Kwota 67,23, jeśli się nie pomyliłem. Najwięcej oczywiście groszówek, znaczy nie wiem, czy to jest oczywiste, akurat u mnie tak wyszło, ale również moneta z najgorszym stanem technicznym to też groszówka. Tak się to prezentuje. Właściwie to jest takie bardziej 2/3 grosza, to nie wiem, czy to liczyć jako całość. A mówili mi, nie znajdziesz złamanego grosza i co? Komu teraz jest łyso? Jeśli zadajecie sobie pytanie, czy to jest dobry biznes, no to od razu spieszę z odpowiedzią, że nie jest to biznes. Można to traktować tylko jako hobby. Chyba że się żeruje na cudzym nieszczęściu i granie fair. Na podobny filmik zapraszam prawdopodobnie za rok. I to by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia w kanale. Yo!